Wyciekł sezon piąty w rozdziale czwartym Fortnite'a, w tym mapa nowego sezonu, cały karnet bojowy i jego zwiastun, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy już teraz chcielibyście zagrać w nowym sezonie, to zostawcie tu łapeczkę do góry, no i sprawdźmy, ilu nas jest. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc do nowego sezonu piątego został jeszcze jeden dzień, a my poznaliśmy naprawdę wiele rzeczy, w tym cały karnet bojowy i naprawdę jeszcze więcej, zaczynając od oficjalnej nazwy nadchodzącego sezonu, jaką będzie Fortnite O G. Także no osobiście wydaje mi się, że nazwa jest jak najbardziej adekwatna i zresztą zaraz dowiecie się dlaczego. Między innymi poznaliśmy logo następnego właśnie sezonu i wygląda ono tak. Jest to generalnie po prostu taki Jonesy, także to w sumie też całkiem ciekawie. Oczywiście, moi drodzy, poznaliśmy również między innymi właśnie mapę następnego sezonu i to dosłownie całą. I teraz na ekranie widzicie właśnie tą mapę, gdzie między innymi możemy znaleźć takie miejscówki jak oczywiście Przyjemny Park. Przy okazji możemy znaleźć to dosłownie takie miejscówki, które no naprawdę jak się na nie patrzy, to no definitywnie można by powiedzieć, że jest taki przypływ nostalgii. A zresztą spójrzcie tylko na tą mapę i napiszcie w komentarzu, gdzie wy będziecie lecieli w pierwszej gierce właśnie po powrocie takowej mapy. I no naprawdę mapa ta wygląda mega przyzwoicie, ale to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ jest tego jeszcze więcej. Więc na samym początku mamy to, że oficjalny właśnie zwiastun rozgrywki następnego sezonu jest zaplanowany właśnie na jutro na oficjalnym kanale Fortnite'a o godzinie ósmej zero zero. No i tam zapewne mniej więcej będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda cała rozgrywka. Lecz generalnie, moi drodzy, no to dostaliśmy spojrzenie na cały karnet bojowy, zaczynając właśnie od czegoś takiego. Jest to ogólne spojrzenie, jak to będzie wyglądało i możemy się dowiedzieć, że będzie tutaj tylko i wyłącznie pięćdziesiąt stopni. No i przy okazji nie będziemy również mieli właśnie sekretnego skina. Także w sumie całkiem ciekawie, ale w sumie nie ma się co dziwić, cały sezon oczywiście będzie trwał tylko i wyłącznie miesiąc. Lecz oczywiście no mamy spojrzenie generalnie na dosłownie każdego skina, jaki tak naprawdę tylko i wyłącznie znajduje się w tym karnecie bojowym. Także generalnie, moi drodzy, no to właśnie na samym początku mamy spojrzenie na skina takiego oto właśnie Omega Rocka, czyli będzie to oczywiście połączenie skina po prostu Omegi wraz z Ragnarokiem. Następnie, moi drodzy, mamy coś takiego, czyli Renegade Lynx, także no według mnie skinek również jak najbardziej całkiem ciekawy. Mamy przy okazji właśnie taki styl do tego całego skina, czyli Darkstorm Renegade Lynx. Następnie mamy coś takiego, czyli generalnie Spectra Knight i będzie tutaj on, tak jak widać, bardzo mocno do skustomizowania. Także według mnie naprawdę bardzo dobrze, że no po prostu będzie do skustomizowania taki oto skinek, jak i przy okazji Mamy również spojrzenie na coś takiego, czyli jak wygląda właśnie ten Omega y, właśnie rok na maksymalnym poziomie i wygląda on naprawdę, naprawdę kozacko. Także no generalnie karnet bojowy według mnie jak najbardziej całkiem spoko. Generalnie z takich informacji na temat właśnie, że tak powiem, tego karnetu, no to wiemy, że ten będzie miał łącznie pięćdziesiąt poziomów. Jeżeli chodzi o cenę tego karnetu, najprawdopodobniej będzie ona tańsza, no bo wiadomo, jest tutaj mniej skinów, mniej poziomów do wbicia, więc myślę, że zamiast dziewięciuset pięćdziesięciu fałdolców będzie to jakieś tak z pięćset, ponieważ wiadomo, że no jest to połowa tych stopni, co się wbija zazwyczaj. Oczywiście w całym karnecie będziemy mieli około <clears throat> właśnie czterech skinów, przy okazji dodatkowe style, jak i również będziemy mogli skustomizować skina Spectra Knight. Także według mnie jak najbardziej bardzo ciekawa informacja, ale generalnie to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ poznaliśmy właśnie, że tak powiem, grafikę główną nadchodzącego sezonu, która wygląda tak, jak teraz widzicie na ekranie. No i możemy generalnie zauważyć tutaj po prostu wszystkie skiny, jak i przy okazji model starej pompy, jak i też masę innych broni. I generalnie, moi drodzy, no to jeżeli chodzi o wszystkie bronie, które jak na razie, no, że tak powiem, poznaliśmy, które pojawią się, że tak powiem, w następnym sezonie, no to możemy się spodziewać takich broni jak między innymi Skara, przy okazji starej Emki, taktycznej pompy, również zwykłej pompy. Następnie mamy również Quad Launcher, mamy również tak zwanego, że tak powiem, rękodzieło, czyli Digla, mamy również tak zwany sztucer, jetpacki, chuck splashe, przy okazji zwykłe pułapki, następnie te takie pułapki, które strzelają, te takie tureciki, przy okazji deskolotki, wózki sklepowe, przy okazji właśnie samoloty, kulki, no generalnie jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. Także osobiście wydaje mi się, że naprawdę całkiem ciekawie i pula broni na następny sezon, no to głównie są oczywiście bronie z tych O G sezonów, także myślę, że bardzo fajna informacja, więc myślę, że tutaj nie ma, że tak powiem, nic takiego złego, jeżeli chodzi akurat o te bronie. Przy okazji otrzymaliśmy pierwsze spojrzenie na zwiastun karnetu bojowego i między innymi możemy zauważyć właśnie wszystkie te skiny, jak się prezentują w grze. Także no tych skinów łącznie jest tutaj generalnie pięć, także w sumie całkiem ciekawie, bo jeszcze jest właśnie ten skin tego takiego bananka. No bardzo ciekawy skin. Ogólnie no to mamy tutaj również spojrzenie na parę broni, jak i przy okazji na wykrzywione wieże, lecz generalnie no to w tym właśnie mini zwiastunie generalnie została użyta troszeczkę, że tak powiem, inna pompa niż właśnie w tej grafice, którą wam przed chwilą pokazywałem, więc nie wiadomo, czy generalnie ten trailer właśnie na starej mapie może został nagrany jakoś za szybko, albo coś po prostu poszło nie tak, ale no w sumie nawet już w przeciekach była mowa o właśnie starych modelach broni, także raczej nastawiałbym się na to, że rzeczywiście otrzymamy stale, stare modele broni, więc tak to właśnie wygląda.
No i z racji, że jest to ostatni materiał przed nadchodzącym sezonem piątym, albo też przedostatni, to tylko chciałbym wam przypomnieć, żebyście ukończyli wszystko, co jeszcze się da w obecnym sezonie, czyli między innymi dla posiadaczy karnetu bojowego mamy właśnie Ahsokę Tano, czyli sekretnego skina tego sezonu, no później będzie on już nie do zdobycia, więc póki możecie, to odbierzcie. Następnie, moi drodzy, mamy jeszcze zadania Koszmarów Czar, również póki możecie, to jak najbardziej odbierzcie takowe zadania i przy okazji mamy również hordobicie, także jak ktoś jeszcze tego nie wykonał, to dzisiaj macie już ostatni dzień, żeby to wykonać, no bo już jutro będzie to niemożliwe, patrząc na to, że będzie nowy sezon. Zapewne cała przerwa i wszystko rozpocznie się około godziny ósmej, a serwery zostaną przywrócone około godziny trzynastej. Mimo tego, że nawet jak te serwery zostaną przywrócone, to pewnie przez najbliższe parę godzin po tej trzynastej nadal będzie problem, żeby ogólnie wejść do Fortnite'a, patrząc na to, jak bardzo dużo osób będzie chciało po prostu, że tak powiem, wejść do gry, no bo y, wiadomo, y, <laughs> będzie to powrót starego sezonu, w sensie starego sezonu, O G Fortnite'a, więc y, no raczej będzie bardzo duża kolejka, więc y, no bym się tak szczerze nie dziwił, jakby trzeba było czekać bardzo długi czas. Ale generalnie, no to cóż, to tak naprawdę by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Dość dziwna akcja, że dostaliśmy cały karnet bojowy przedwcześnie, ale według mnie całkiem spoko. No i co? Zapewne w nowym sezonie również pojawi się dla was jakiś konkurs na takowy karnet bojowy. No i cały sezon zapowiada się chwilowo naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. No więc cóż, tak to właśnie wygląda. No więc teraz tak naprawdę zostaje nam czekać już ostatnie dwadzieścia cztery godziny. No i widzimy się, mam nadzieję, że już w nowym sezonie. Ewentualnie maksymalnie pojawi się jeszcze jeden film przed nowym sezonem, ale to zobaczymy. A tak to będziemy się już widzieli w nowym O G sezonie, ponieważ jak już nawet mówiłem na samym początku tego filmu, nazwa następnego sezonu to Fortnite O G. Ja dziękuję za obejrzenie i cóż, ostatni praktycznie gameplay z tego sezonu. Piąteczka dla was.